Pół roku niecałe jeszcze pracy w Lachowicach. No i proste pytanie, jakie było to pół roku i jaka to była wiosna w waszym wykonaniu?
Wiosna, zacznę może od końca, wiosna była wymarzona, zostaliśmy mistrzami, mistrzami wiosny. Naprawdę chłopcy zrobili, wykonali kawał dużej, dobrej pracy. A jakie to było pół roku? Dla mnie było to nowe pół roku, bo to był, to jest cały czas mój debiutancki czas w seniorskiej piłce. Do tej pory zawsze pracowałem z młodzieżą. Sam się uczyłem tej drużyny. Uczyłem się też pracy w systemie z dwoma, z dwoma treningami. To była dla mnie trochę, trochę nowość. No ale myślę, że było to bardzo owocne. Pokazaliśmy naprawdę, że, że potrafimy grać, że uwolniliśmy potencjał, który, który w drużynie jest. Ale oczywiście mamy jeszcze swoje aspiracje. Będziemy chcieli teraz wykonać kolejny, kolejny krok. To, co już wypracowaliśmy, o z nami zostaje, a teraz idziemy, idziemy do przodu i będziemy chcieli cały czas się rozwijać, poprawiać swoją grę, więc mam nadzieję, że damy radę.